Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś w twoim ciele zaczęło działać inaczej? Nie nagle, nie dramatycznie, ale tak jakby cichym szeptem? Jakby jakaś część twojej męskości nie reagowała już tak samo jak kiedyś? Wielu mężczyzn po 60. roku życia zakłada, że to tylko starość. Taki już wiek, mówią. Ale prawda jest inna i znacznie bardziej zaskakująca. W Zdrowie i Życie rozmawiamy codziennie z mężczyznami, którzy opisują bardzo podobne problemy. Słabszy strumień moczu, mniejszą wrażliwość podczas seksu i masturbacji, mrowienie w okolicy krocza, trudności z erekcją, uczucie odłączenia od własnego ciała. I to, co odkrywamy w tych rozmowach, jest zawsze tym samym. To nie jest kwestia wieku, lecz nawyków. Tak, dokładnie. Ciche, powtarzane od lat rutyny, często te najbardziej prywatne, mogą wpływać na prostatę, mięśnie dna miednicy, krążenie krwi i cały układ seksualno-moczowy. I większość mężczyzn nie ma nawet pojęcia, że popełnia błędy, które powoli, dzień po dniu odbierają im energię, witalność i sprawność. Dlatego dziś porozmawiamy szczerze o 7 najczęstszych błędach masturbacji po 60. roku życia, które mogą szkodzić twojej prostacie i o tym, jak je naprawić. Witamy na Zdrowie i Życie, miejscu, gdzie tłumaczymy zdrowie prosto, jasno i bez wstydu. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, czy ten temat dotyczy również Ciebie. To pomaga nam tworzyć treści, które naprawdę poprawiają życie dorosłych mężczyzn. Po przekroczeniu 60. roku życia męskie ciało zaczyna funkcjonować według zupełnie innej logiki biologicznej niż ta, którą znałeś przez większość swojego życia. Nie dzieje się to gwałtownie ani dramatycznie. Zmiany pojawiają się powoli, prawie niezauważalnie, ale z czasem zaczynają wpływać na każdy aspekt funkcjonowania organizmu, w tym na zdrowie prostaty, układu moczowego oraz zdolność odczuwania przyjemności seksualnej. Wielu mężczyzn błędnie zakłada, że to naturalny spadek formy, wynikający ze starzenia się i że nic nie można na to poradzić. Jednak z perspektywy medycznej te zmiany nie są wyrokiem, lecz sygnałem, że ciało potrzebuje innego traktowania niż kiedyś. To dlatego pewne nawyki, szczególnie te bardzo intymne, zaczynają działać przeciwko tobie, chociaż przez całe życie mogły wydawać się neutralne lub wręcz korzystne. Wraz z wiekiem jednym z najważniejszych procesów, jakie zachodzą w męskim organizmie, jest stopniowe pogarszanie się krążenia krwi. Naczynia krwionośne tracą elastyczność, krew płynie wolniej, a dotlenienie tkanek staje się mniej efektywne. To, co kiedyś nie miało większego znaczenia, teraz wpływa na każdy element funkcjonowania męskiego układu seksualnego. Od zdolności osiągania erekcji, przez siłę orgazmu, aż po pracę prostaty.
Warto pamiętać, że penis, prostata i mięśnie dna miednicy to struktury, które są wyjątkowo zależne od prawidłowego przepływu krwi. Kiedy cyrkulacja jest osłabiona, te narządy reagują jako pierwsze. Dlatego nawet drobne błędy, jak uciskanie krocza podczas siedzenia na toalecie, krzywa postawa, zbyt napięte mięśnie czy pośpieszna masturbacja, mogą wywoływać poważne konsekwencje, których mężczyzna często nie łączy z własną rutyną. Drugim kluczowym obszarem zmian są mięśnie dna miednicy. To grupa mięśni, o których przez większość życia prawdopodobnie nie myślałeś, bo działały w tle, niezauważalnie wspierając pracę pęcherza, prostaty i mechanizmy erekcji. Po 60. roku życia te mięśnie zaczynają naturalnie słabnąć. To osłabienie nie jest powodem do wstydu. To biologia. Jednak u wielu mężczyzn dochodzi do niego szczególnie szybko, ponieważ przez lata wykonywali nawyki, które dodatkowo przeciążały te okolice. Siedzenie na twardej toalecie, używanie bardzo mocnego chwytu podczas masturbacji, napinanie ciała w stresie, wieloletni brak ćwiczeń dna miednicy – wszystko to sprawia, że mięśnie, które powinny dawać wsparcie, zaczynają zawodzić. Skutkiem tego mogą być problemy z utrzymaniem erekcji, mniejsza wrażliwość, uczucie ciężkości w kroczu, a także słabszy strumień moczu czy kapanie po jego oddaniu. Wielu mężczyzn interpretuje te objawy jako naturalny element starzenia, jednak w rzeczywistości są one konsekwencją zaniedbania fundamentu, który podtrzymuje cały układ moczowo-płciowy. Kolejna zmiana, której doświadcza większość mężczyzn po 60., to stopniowe powiększanie się prostaty. Zjawisko to nazywane jest łagodnym rozrostem gruczołu krokowego i jest całkowicie naturalne. Ponad połowa mężczyzn w tym wieku zaczyna zauważać jego objawy. Choć sam rozrost nie jest chorobą, to wpływa na funkcjonowanie ciała w sposób bardzo istotny. Powiększona prostata staje się bardziej wrażliwa na ucisk, napięcie mięśniowe i zmiany w krążeniu. Nawet niewielkie błędy, jak niewłaściwa pozycja podczas masturbacji, mogą wywołać lub nasilić problemy z oddawaniem moczu, podrażnienia, stany zapalne czy ból w kroczu. To dlatego techniki, które były neutralne w wieku 30 czy 40 lat, po 60 roku życia mogą przynosić skutki odwrotne do zamierzonych. Równie ważną rolę odgrywa układ nerwowy. Odczuwanie przyjemności, reagowanie na bodźce i utrzymanie erekcji to w dużej mierze procesy neurologiczne. Po 60 roku życia przewodnictwo nerwowe nieco zwalnia, a reakcje organizmu stają się bardziej zależne od spokoju, relaksu i braku presji. Tymczasem wielu mężczyzn robi dokładnie odwrotnie. Im trudniej o reakcję, tym bardziej przyspieszają, próbując nadrobić wynik. To jeden z najpoważniejszych błędów, ponieważ pośpiech nie tylko osłabia sygnały nerwowe, ale też powoduje zwiększone napięcie mięśni dna miednicy i podniesienie wewnętrznego ciśnienia w okolicy prostaty. Efekt? Gorsza jakość orgazmu, mniejsza wrażliwość, trudności z utrzymaniem erekcji i narastające problemy z oddawaniem moczu.
Mężczyźni często nie rozumieją, że w tym wieku ciało nie reaguje już na szybkie, intensywne bodźce, lecz na spokojne, rytmiczne, uważne pobudzanie. Nie można też pominąć kwestii hormonalnej. Po 60. roku życia poziom testosteronu naturalnie spada, co wpływa nie tylko na libido, ale też na siłę mięśni, jakość snu, poziom energii oraz nastrój. Niższy testosteron oznacza także wolniejsze procesy regeneracyjne tkanek, co sprawia, że wszelkie błędy, takie jak zbyt mocny ucisk czy intensywne pocieranie, wywołują większe szkody niż w młodości. To również dlatego mężczyźni mogą odczuwać większą bolesność, napięcie, dyskomfort w kroczu czy wolniejszy powrót do równowagi po aktywności seksualnej. Na wszystkie te procesy nakłada się jeszcze jeden czynnik. Wieloletnie nawyki, które nigdy wcześniej nie były problematyczne. Mężczyźni, przyzwyczajeni do określonych metod masturbacji, nie zauważają, że ich ciało daje sygnały ostrzegawcze. A sygnały te mogą być subtelne. Mrowienie, uczucie ciągnięcia, delikatny ból po zakończeniu, słabsze odczuwanie przyjemności, trudności z pełnym opróżnieniem pęcherza. Większość ignoruje je, licząc, że samo przejdzie. Tymczasem to właśnie te małe sygnały świadczą o tym, że ciało zaczyna reagować na przeciążenie. To wszystko pokazuje, że po 60. roku życia masturbacja nie może wyglądać tak samo jak w wieku 30 lat. Nie dlatego, że coś jest gorsze, lecz dlatego, że ciało potrzebuje innych warunków, aby funkcjonować zdrowo. I to jest klucz, który wielu mężczyznom umyka. Problemy nie pojawiają się bez powodu. Są wynikiem współdziałania biologii, hormonów, krążenia, nerwów i nawyków, które nie były przystosowane do obecnych potrzeb organizmu. Zrozumienie tych mechanizmów jest pierwszym krokiem do tego, aby odzyskać kontrolę, komfort i satysfakcję i uniknąć błędów, które niepotrzebnie obciążają prostatę i cały układ seksualny. Kiedy rozmawiamy z mężczyznami po 60. roku życia, niemal zawsze pojawia się to samo zdanie. Robię tak całe życie i nigdy nie miałem problemów. To jedno z najgłębiej zakorzenionych przekonań, które prowadzi do ogromnej liczby błędów związanych ze zdrowiem prostaty i funkcjonowaniem intymnym. Prawda jest taka, że wiele nawyków, które były neutralne lub nawet korzystne w młodości, po 60. roku życia może stać się źródłem dyskomfortu, bólu, spadku wrażliwości i problemów urologicznych. Nie dlatego, że mężczyzna robi coś źle, ale dlatego, że ciało przestaje działać według dawnych reguł. Ten etap życia wymaga innego podejścia, większej uważności i świadomego wsłuchiwania się w sygnały, które przez lata łatwo było ignorować. Jeśli chcemy zrozumieć, dlaczego mężczyźni popełniają 7 najczęstszych błędów masturbacji, musimy najpierw zrozumieć, skąd biorą się te błędne przekonania i niewłaściwe praktyki. Jednym z najpotężniejszych mitów, który przez dziesięciolecia dominował w rozmowach o seksualności, jest stwierdzenie: masturbacja zawsze jest zdrowa.
To zdanie, choć ma swoje uzasadnienie, jest niepełne. Tak, masturbacja może mieć działanie ochronne. Poprawia krążenie, redukuje napięcie nerwowe, wspiera naturalny drenaż prostaty. Jednak to, czy jest zdrowa, zależy od sposobu jej wykonywania. Po 60. roku życia masturbacja zbyt mocnym chwytem, w nieprawidłowej pozycji, z dużym pośpiechem lub przy nasilonych bodźcach może mieć efekt odwrotny do zamierzonego. Tymczasem większość mężczyzn zakłada, że jeśli coś zawsze działało, to będzie działało wiecznie. To nieprawda. Biologia zmienia zasady gry, a nawyki, które były bezpieczne wcześniej, mogą zacząć szkodzić, gdy prostata jest powiększona, mięśnie osłabione, a układ nerwowy bardziej wrażliwy. Drugą przyczyną błędów jest pośpiech. Element, który wkrada się do intymności mężczyzn znacznie częściej niż wielu chce przyznać. Mężczyzna po 60. roku życia często nie traktuje masturbacji jako źródła przyjemności, ale jako czynność do wykonania. Zdarza się, że robi to szybko, ukradkiem, przy okazji, byle tylko osiągnąć rezultat. Ten pośpiech wynika z przekonań kulturowych, starych schematów, a czasem ze strachu przed niewystarczającą erekcją lub długą potrzebą pobudzenia. Ale pośpiech działa destrukcyjnie na ciało. Wprowadza napięcie w dnie miednicy, które blokuje przepływ krwi, skraca naturalny cykl pobudzenia i zaburza sygnały między mózgiem a narządami intymnymi. Wielu mężczyzn myśli, że przyspieszanie pomoże utrzymać erekcję. Tymczasem w rzeczywistości prowadzi do odwrotnego efektu. Ciało reaguje stresem, a stres jest największym wrogiem męskiej sprawności po 60. roku życia. Następny powód błędów to wstyd. Tematy związane z masturbacją czy zdrowiem seksualnym wciąż są tabu dla wielu mężczyzn, szczególnie tych wychowanych w czasach, gdy o intymności nie mówiło się otwarcie. Wstyd sprawia, że mężczyzna nie pyta lekarza o niepokojące objawy, nie szuka informacji, nie konfrontuje swoich nawyków z rzeczywistością medyczną. Wiele razy spotykamy mężczyzn, którzy przez lata cierpieli z powodu problemów z erekcją, trudności z oddawaniem moczu, bólu w kroczu czy braku wrażliwości, a jednak nigdy nie zdobyli się na rozmowę z lekarzem. W efekcie trwają w nawykach, które pogłębiają problemy, nie zdając sobie sprawy, że zmiana techniki czy pozycji mogłaby przynieść ogromną ulgę. Wstyd prowadzi również do kolejnego błędu – milczenia. A milczenie jest wrogiem zdrowia, bo uniemożliwia diagnozę i świadome działanie. Innym, coraz częściej spotykanym zjawiskiem jest nadmierne korzystanie z pornografii. Współczesne treści erotyczne są nieporównywalnie bardziej intensywne niż te sprzed 20-30 lat. Mężczyźni nieświadomi neurobiologicznych mechanizmów wpadają w pułapkę stopniowego zwiększania intensywności bodźców. Po 60. roku życia mózg reaguje wolniej, a jego system nagrody funkcjonuje inaczej. Regularne korzystanie z silnych bodźców wizualnych sprawia, że naturalna wrażliwość maleje, a do osiągnięcia pobudzenia potrzeba coraz bardziej ekstremalnych materiałów. Mężczyzna myśli: moja erekcja słabnie przez wiek, podczas gdy to nadmierna stymulacja pozbawia go zdolności odczuwania subtelnych, naturalnych bodźców.
To błędne koło, z którego wielu nawet nie zdaje sobie sprawy. Zmniejszona wrażliwość prowadzi do mocniejszego chwytu, większego pośpiechu, a to z kolei pogarsza stan prostaty i mięśni dna miednicy. Mity dotyczą również częstotliwości masturbacji. Część mężczyzn uważa, że powinni robić to jak najczęściej, bo to zdrowe dla prostaty, podczas gdy inni rezygnują z masturbacji całkowicie, przekonani, że w ich wieku nie wypada, to dziwne albo to już nie dla mnie. Oba skrajności mogą prowadzić do problemów. Nadmierna masturbacja przeciąża prostatę i powoduje stan podrażnienia, a całkowita abstynencja osłabia krążenie i może prowadzić do zalegania wydzieliny w gruczole krokowym. Ten mit, że istnieje jedna prawidłowa częstotliwość, jest nie tylko fałszywy, ale też szkodliwy. Najważniejsze jest słuchanie własnego ciała, a nie dopasowywanie się do schematu. Kolejnym źródłem błędów jest błędne rozumienie objawów. Bardzo wielu mężczyzn interpretuje sygnały ciała jako starzenie się, podczas gdy w rzeczywistości mogą być to objawy medyczne, które wymagają uwagi. Słabsza erekcja często jest pierwszym sygnałem problemów naczyniowych. Ból w kroczu może świadczyć o napięciu mięśni dna miednicy. Trudności z oddawaniem moczu mogą wskazywać na powiększenie prostaty, a spadek wrażliwości bywa efektem przeciążenia nerwów i tkanek. Ignorowanie tych sygnałów prowadzi do utrwalania szkodliwych nawyków, ponieważ mężczyzna nie widzi związku między swoim zachowaniem a objawami. Wreszcie, jednym z najpoważniejszych źródeł błędów jest przekonanie, że i tak nie da się nic zrobić. To fatalistyczne podejście wynika z kulturowej narracji, która głosi, że męskość z wiekiem zanika i że problemy seksualne są nieuniknione. Tymczasem nauka jednoznacznie pokazuje, że większość problemów, które mężczyźni kojarzą z wiekiem, wynika nie z samego starzenia się, ale z braku dostosowania nawyków do potrzeb organizmu. Ciało w wieku 60+, 70+ czy 80+ wciąż jest zdolne do zdrowego funkcjonowania, pełnego doznań i satysfakcji. Ale wymaga to zmiany podejścia, świadomości i pracy nad sobą, a nie rezygnacji. Podsumowując, błędy nie biorą się z niewiedzy czy złej woli, ale z mitów, presji, przyzwyczajeń i milczenia, które przez lata kształtowały podejście mężczyzn do własnej seksualności. To dlatego tak wielu popełnia te same, powtarzalne błędy. Im szybciej zrozumiemy ich źródła, tym łatwiej zbudować zdrowe, świadome nawyki, które chronią prostatę, zwiększają satysfakcję i przywracają poczucie kontroli nad własnym ciałem. Kiedy mężczyzna przekracza 60. rok życia, jego ciało zaczyna reagować na bodźce intymne w sposób zupełnie inny niż w młodości. Dlatego właśnie 7 błędów, o których za chwilę opowiemy, jest tak powszechnych, ponieważ przez dziesięciolecia wydawały się nieszkodliwe, a nawet naturalne. Jednak w tym wieku to właśnie drobiazgi decydują o zdrowiu prostaty, sile erekcji i jakości życia seksualnego.
Każdy z tych błędów działa jak powolny nacisk na system, który i tak jest obciążony zmianami hormonalnymi, osłabieniem mięśni dna miednicy i naturalnym zwiększeniem wrażliwości tkanek. Zrozumienie, dlaczego te błędy szkodzą oraz jak je skorygować, jest pierwszym, fundamentalnym krokiem do odzyskania komfortu, witalności i przyjemności, która wcale nie musi znikać z wiekiem. Przejdźmy więc przez każdy z nich, w sposób spokojny, praktyczny i z pełnym zrozumieniem dla męskiego doświadczenia na tym etapie życia. Pierwszym błędem, który obserwujemy u ogromnej liczby mężczyzn, jest masturbacja w pozycji siedzącej na toalecie, często w pośpiechu, z ciałem przygarbionym i ściśniętym. Choć wydaje się to wygodne i dyskretne, z perspektywy medycznej jest jedną z najgorszych pozycji, ponieważ intensywnie uciska krocze, ogranicza krążenie i zwiększa ciśnienie na prostatę. Twardy rant sedesu działa jak klin, który nie tylko zmniejsza dopływ krwi do penisa, ale też nadwyręża mięśnie dna miednicy, utrzymując je w chronicznym napięciu. To właśnie dlatego mężczyźni często zgłaszają po tej pozycji drętwienie, mrowienie, osłabioną erekcję lub wrażenie niedokończonego opróżnienia pęcherza. Rozwiązanie jest zaskakująco proste. Zmienić środowisko i pozycję na taką, która otwiera miednicę zamiast ją ściskać. Najlepsze są pozycje półleżące, oparte, wygodne siedzenie na miękkim fotelu albo stanie z lekkim rozluźnieniem bioder. Kluczowe jest, aby krocze miało przestrzeń do pracy, a krew mogła swobodnie krążyć. To drobna zmiana, ale jej efekty, w formie lepszej erekcji, mniejszego napięcia w kroczu i zwiększonej wrażliwości, mogą być odczuwalne już po kilku dniach. Drugim błędem jest ignorowanie mięśni dna miednicy, fundamentu, który trzyma całą strukturę układu moczowo-płciowego. W młodości te mięśnie działają automatycznie, a mężczyzna nie musi o nich myśleć. Jednak z czasem, szczególnie po 60., stają się słabsze, mniej elastyczne i bardziej podatne na przeciążenie. Wielu mężczyzn nie wie, że ich osłabienie może prowadzić do trudności z erekcją, niepełnego wytrysku, kapania po oddaniu moczu czy uczucia ciężkości w kroczu. Co gorsza, nieprawidłowe nawyki masturbacyjne, jak mocny chwyt, parcie, napinanie brzucha, dodatkowo je przeciążają. Rozwiązanie polega na świadomym wzmacnianiu i rozluźnianiu tych mięśni, co można osiągnąć poprzez proste ćwiczenia Kegla. Wyobraź sobie, że chcesz zatrzymać strumień moczu. Napnij delikatnie ten obszar na 3-5 sekund, a następnie rozluźnij. Wykonuj to w seriach. Kilka razy dziennie. Te ćwiczenia nie wymagają wysiłku, można je wykonywać w dowolnym miejscu, a ich efektem często jest poprawa siły erekcji, lepsza kontrola nad pęcherzem i większa świadomość własnego ciała.
To jeden z najskuteczniejszych sposobów na cofnięcie skutków lat zaniedbań. Trzecim błędem, częściej spotykanym niż mężczyźni chcą przyznać, jest zbyt mocny chwyt. Działa on jak proteza wrażliwości. Im słabsze pobudzenie, tym mocniejszy nacisk stosuje mężczyzna. Niestety, ten nacisk działa jak kompres. Zwiększa ciśnienie wewnątrz tkanek, zmniejsza przepływ krwi i prowadzi do mikrourazów penisa oraz okolic prostaty. Z czasem tkanki przyzwyczajają się do nienaturalnie silnej stymulacji, co zmniejsza wrażliwość na bodźce normalnej intensywności. Mężczyzna zaczyna myśleć, że starzeje się, ale tak naprawdę jego ciało próbuje ochronić się przed nadmiernym obciążeniem. Naprawa tego błędu polega na stopniowym redukowaniu siły uścisku, stosowaniu lubrykantu i przeniesieniu uwagi z siły na rytm, głębokie oddychanie i rozluźnienie. Wiele osób zauważa, że już po kilku tygodniach takiej zmiany wrażliwość wraca, a przyjemność staje się bardziej naturalna i pełna. Czwarty błąd to pośpiech, cichy zabójca męskiej reaktywności seksualnej po 60. roku życia. Pośpiech sprawia, że ciało zamiast wchodzić w stan odprężenia i pobudzenia, reaguje napięciem, stresem i skróceniem oddechu. To z kolei blokuje dopływ krwi do narządów intymnych, zaburza komunikację między mózgiem a penisem i uniemożliwia pełne odczuwanie bodźców. Mężczyzna może osiągnąć orgazm, ale jest on płytki, krótki i pozbawiony pełnej satysfakcji. Rozwiązaniem jest zmiana tempa. Masturbacja po 60. roku życia powinna być bardziej uważna, wolniejsza, bardziej świadoma, z przerwami, z oddychaniem, z obserwowaniem reakcji ciała. Paradoksalnie, mężczyźni, którzy spowalniają, często zauważają poprawę erekcji, większą wrażliwość i głębsze doznania, mimo że wcześniej próbowali przyspieszać, wierząc, że to sposób na odzyskanie młodzieńczej sprawności. Piątym błędem, który bywa szczególnie destrukcyjny, jest nadmierne poleganie na bodźcach pornograficznych. Wiek 60+ to czas, w którym mózg staje się bardziej wrażliwy na przeciążenie, a system nagrody mniej reaktywny. Intensywne treści sprawiają, że naturalne bodźce przestają wystarczać, a mężczyzna zaczyna potrzebować coraz silniejszych obrazów, by poczuć to samo pobudzenie. Ten proces, choć nie zawsze nazywany uzależnieniem, zachowuje się jak adaptacja neurologiczna. Im więcej bodźców, tym mniejsza reakcja. To prowadzi do osłabienia erekcji, spadku wrażliwości i trudności z pobudzeniem w sytuacjach naturalnych. Najskuteczniejszym rozwiązaniem jest tzw. detoks dopaminowy, stopniowe ograniczenie pornografii i powrót do skupienia na ciele, fantazji, oddechu i dotyku. Po kilku tygodniach wielu mężczyzn zauważa zdumiewającą poprawę, ponieważ mózg odzyskuje zdolność reagowania na subtelniejsze bodźce.
Szósty błąd dotyczy częstotliwości masturbacji, a konkretnie dwóch skrajności: zbyt częstej aktywności lub całkowitej rezygnacji. Nadmierna masturbacja może prowadzić do przeciążenia prostaty, podrażnienia tkanek, stanów zapalnych i uczucia zmęczenia. Z drugiej strony brak masturbacji osłabia krążenie, powoduje zastój wydzieliny i zwiększa napięcie mięśni dna miednicy. W obu przypadkach skutki mogą być podobne. Słabsza erekcja, gorsza kontrola pęcherza, dyskomfort w kroczu. Najważniejsze jest znalezienie złotego środka, rytmu naturalnego dla twojego ciała, a nie narzuconego przez oczekiwania, lęk czy rutynę. Dla jednych będzie to raz w tygodniu, dla innych kilka razy. Lecz kluczem jest to, by masturbacja była świadoma, komfortowa i niewymuszona. Siódmym i najpoważniejszym błędem jest przekonanie, że problemy seksualne i urologiczne to nieunikniona konsekwencja wieku, którą trzeba po prostu przyjąć z pokorą. Ten sposób myślenia powoduje, że mężczyźni cierpią w milczeniu, ignorują objawy i opóźniają wizytę u specjalisty, często aż do momentu, kiedy problem staje się poważny. Tymczasem wiele objawów, takich jak słaba erekcja, ból w kroczu czy trudności z oddawaniem moczu, może być sygnałem chorób naczyniowych, hormonalnych lub urologicznych, które wymagają diagnozy. Najważniejsze rozwiązanie w tym punkcie to odwaga, by mówić otwarcie o swoich doświadczeniach i szukać pomocy. Nie ma w tym wstydu. Jest to działanie dojrzałe, odpowiedzialne i chroniące przyszłą jakość życia. Kiedy mężczyzna przekracza 60. rok życia, często zaczyna słyszeć, że pewne rzeczy są nieuniknione, że sprawność seksualna słabnie, a prostata musi dawać o sobie znać. Ale w Zdrowie i życie widzimy coś zupełnie innego. Widzimy mężczyzn, którzy odzyskują kontrolę nad swoim ciałem dzięki prostym zmianom nawyków. Widzimy tych, którzy po latach dyskomfortu zaczynają odczuwać przyjemność na nowo. Widzimy też, jak wiele problemów, które wydawały się normalnym starzeniem, było tak naprawdę wynikiem błędów, o których mówiliśmy w tym filmie. Błędów cichych, ale powtarzanych przez dziesięciolecia, często bez żadnej świadomości. Jeżeli którykolwiek z tych 7 błędów brzmiał znajomo, pamiętaj, że nie jest za późno, by wprowadzić zmianę. Twoje ciało nadal potrafi reagować, adaptować się, leczyć i odzyskiwać wrażliwość, nawet w wieku 70 czy 80 lat. Każda korekta nawyku, każde rozluźnienie, każda chwila uważności, każdy świadomy oddech to krok w stronę zdrowszej prostaty, silniejszego dna miednicy i głębszego połączenia z własną seksualnością. To, co dla wielu mężczyzn wydaje się początkiem końca, może być w rzeczywistości początkiem zupełnie nowego etapu, bardziej dojrzałego, spokojniejszego i pełniejszego. W Zdrowie i życie wierzymy, że dbanie o zdrowie intymne nie jest wstydem, ale formą szacunku do siebie i do swojego życia. Dlatego jeśli ten materiał pomógł Ci zrozumieć Twoje ciało, prosimy, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i podziel się tym filmem z innym mężczyzną, który może potrzebować tej wiedzy. Wspólnie możemy przełamać tabu, które przez lata odbierało mężczyznom komfort, zdrowie i poczucie własnej wartości. Twoje zdrowie jest naszym priorytetem. Dziękujemy, że jesteś z nami.